Dwóch odpadnie. Jest to zawsze dla trenera bardzo trudne, dla wszystkich zawodników. Witam serdecznie. Tak, po pierwsze to chciałem obalić takie mity o golfie trochę, że to jest nie sport. Powiem tak, że czasami jak się zagra, to jest człowiek bardzo zmęczony, bo jak się przejdzie dwanaście kilometrów, to, to jest, a czasami tak jak z wózkiem zepsutym <laughs> trochę, trochę więcej. Drugie, że to jest sport tylko dla bogatych, bo to nieprawda, że, że czasami wyjście do restauracji jest droższe niż to, co jest w golfie, że mamy fantastyczne pola golfowe i, i rzeczywiście tak jak tutaj u, u Arka jest fantastyczne pole, gdyby się to nazywało Rosa King Golf Course, to by to oblegane było, a u nas jest to trochę zawsze, zawsze inaczej, ale uważam, że w Polsce mamy naprawdę kilka fenomenalnych pól i jest to takie bardzo duże połączenie z piłką. Ja akurat niedawno gram i ten handicap tak zwany w golfie bardzo pomaga w tym, że każdy może z każdym rywalizować i nie ma tutaj najmniejszego problemu. Dlatego naprawdę polecam młodym piłkę. Wiadomo, że jak skończą już powoli i grają w piłkę, to już wtedy naprawdę polecam golfa, bo, bo jest to bardzo odprężające i tak jak sam po sobie wiem, że bardzo dużo pomysłów można, można sobie właśnie zrodzić. Jest to też bardzo fajne. Ja akurat miałem taką możliwość, że poznałem wielu ludzi jako bezrobotny trener i nikt tam nie patrzy, kto co robi. Jest to też tak, że do dzisiaj bardzo fajnie, bo jak idę na golfa, to wiele osób nie rozmawia. Tutaj z Arkiem też poznaliśmy się przypadkowo kiedyś i nawet nie wiedział, co robię, dlatego to akurat jest bardzo fajnie, bo poznał mnie jako człowieka, a nie jako kogoś, co kto robię. Tutaj w imieniu Polskiego Związku Piłki Nożnej chciałbym przekazać dwadzieścia biletów na Polska-Turcja i tutaj do Polskiego Związku Golfowego jest dziesięć, a dziesięć jest dla pracowników pola golfowego Rosa i tak samo ci, ci, którzy odpowiadają za te pola, greenkeeperzy i wszyscy ludzie na recepcji, którzy są to fenomenalni ludzie, dlatego też zapraszam serdecznie. Jest akurat tutaj też tak, rozmawialiśmy o tym turnieju, ten turniej jest fenomenalny, ja sam oglądam jak mogę, czasami oglądam na dużym ekranie piłkę, a na małym tur-, turnieje, które są te bardzo znane P G A i to czy Masters, to, to jestem wielkim pasjonatem tego i widzę, jak to jest trudny sport. Jest to też podobny sport do piłki, bo jest kat, który jest bardzo bolesny, ten kat jest bardzo ciężki, no dla mnie akurat wybory teraz przed Euro były jedne z najtrudniejszymi, bo, bo trzeba pewną grupę ludzi skreślić i to jest tak jak kat w golfie, dlatego też przy okazji tutaj chciałbym podziękować za zaproszenie, ale też tutaj akurat też tak ustaliliśmy, że chcieliśmy niespodziankę zrobić i, i w taki sposób, że tutaj też powołania ogłosić i, i też grupę dwudziestu ośmiu zawodników, których pojedzie na Euro plus jeden dodatkowy bramkarz, który jest niezgłoszony do mistrzostw, ale będzie nam pomagał. Także kadra, która jedzie na mistrzostwa, to jest Szczęsny, Skorupski, Bułka, plus dodatkowy bramkarz Zych, który, to co powiedziałem wcześniej, jest nie, niezgłoszony. Frankowski, Skóraś, Bereszyński, Bednarek, Bochniewicz, Dawidowicz, Salamon, Kiwior, Walukiewicz, Zalewski, Puchacz, Slisz, Romańczuk, Szymański Damian, Zieliński, Szymański Sebastian, Urbański, <clears throat> Piotrowski, Moder, Lewandowski, Piątek, Milik, Buksa, Świderski i Grosicki. To jest dwudziestu ośmiu zawodników i mam nadzieję, że godnie będą reprezentowali ten kraj. Wiadomo, że jeszcze z tego dwóch odpadnie. Jest to zawsze dla trenera bardzo trudne, dla wszystkich zawodników, którzy nie pojechali, dalej w nich wierzę i dalej jestem z nimi. Wierzę w to, że w przyszłości jeszcze będą reprezentowali te barwy. Też wielu młodych zawodników na pewno czekało na szansę i też akurat tak jak zawsze ja nigdy za plecami nic nie robię, ale teraz akurat w takiej sytuacji jak tutaj Mistrzostwa Europy to nie dzwonię do zawodników, także jest mi przykro, że niektórzy nie jadą, ale oni są częścią tej drużyny i to jest dla, dla nas najważniejsze. Także też wierzę w to, że kibice nas będą wspierać i golfowi, i, i piłkarscy, że razem to, to połączymy. Jeszcze raz dziękuję tu za zaproszenie, dziękuję za możliwość też takiej fajnej organizacji i jeżeli chodzi o piłkarskie pytania, to tutaj bardzo prosił nie zadawać pytań, tylko tutaj golfowe, ale tu do dziennikarzy jestem do dyspozycji po, jeżeli chodzi o pewne kwestie dotyczące. Dziękuję.